Odbywający się w Monachium Oktoberfest to święto którego napoju?
Jest jakiegoś wina albo coś.
Ile nerek ma zdrowy człowiek?
Pierdolone 70 czy 80 tysięcy.
Który organ w Polsce powołuje prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Sądowe kurwy, powtarzam, sądowe kurwy.
Wyznawców której religii obowiązuje przestrzeganie prawa szariatu?
Kurwina.
Co oznacza francuskie wyrażenie tête à tête?
Aż wasz kukle, kurwa, będą swędziały z bólu.
Które figury stoją przed rozpoczęciem partii w rogach szachownicy?
Głupie kurwy z komendy stołecznej.
Sonet to utwór muzyczny czy literacki?
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Jak nazywał się zmarły niedawno krytyk i publicysta muzyczny, inicjator i wieloletni dyrektor Festiwalu Muzyki w Łańcucie?
Ten mały karakan, jebany Kaczyński śmieć.
Kaczyński zmarł na początku tego roku. Z atomów którego pierwiastka zbudowany jest grafen?
Kurwów.
Z ilu części składa się powieść Noce i dnie Marii Dąbrowskiej?
118.
Z czterech.
118. Wy kurwa idioci.
Ale czas już upłynął.
Chuj z wami.
Czas się liczy od końca pytania, a zadałem pytanie.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Anatomia człowieka. W której części ciała znajdują się knykcie?
W piździe kurwa.
Kto w 1903 roku pierwszy odbył udany lot samolotem z silnikiem spalinowym?
Kanie, Rachonie.